Dzień dobry. W nowym roku widzimy się po raz pierwszy. Ostatnie nasze spotkanie było w grudniu 8 2019 roku. Dzisiaj mamy 20 dzień lutego 2020 roku. Będziemy kontynuować cykl naszych spotkań dotyczących stalinizacji Polski. Ale dzisiaj trochę odbiegniemy od tematu i chciałbym Państwu zaproponować, jak zwykle przy naszych spotkaniach, dwie książki. Jedną z książek, bo będzie nam potrzebna jedna z tych książek do tematu, który w tej chwili sobie omawiamy. Jeżeli ktoś będzie chciał z Państwa znać fakty, daty dotyczące Polskiego Państwa Podziemnego, proponuję książkę profesora Kunerta pod tytułem, już pokazuję, Ilustrowany przewodnik po Polsce Podziemnej. Jest to książka pełna faktów, dat i pełna wiadomości. Książka rozpoczyna się od 1939 roku, a kiedy się kończy, to ja Państwu daty nie podam. Zajrzyjcie Państwo do tej książki i popatrzcie Państwo na fakty i daty związane z naszym tematem. Drugą książkę, którą chciałbym Państwu prezentować i zaproponować, ale to już będzie książka, która będzie nam potrzebna przy omawianiu tematu Stalinizacja Polski. Autor Marek Ney-Krwawicz, Komenda Główna Armii Krajowej. Książka mówi o powstawaniu Polskiego Państwa Podziemnego i o działalności Polskiego Państwa Podziemnego od 1939 roku, to znaczy od momentu kapitulacji miasta 28 września 1939, kiedy wylądował na Okęciu samolot z Galimantem, który przywiózł rozkaz utworzenia SZP, Służby Zwycięstwu Polski, czyli od momentu, kiedy rodzi się już struktura Polskiego Państwa Podziemnego.
Tutaj, w tej książce, którą Państwu zaprezentowałem, w komendzie głównej do naszego tematu będzie potrzebny oddział 993, pseudonim Wapiennik, i 999, którego dowódcą był profesor Akademii Sztuk Pięknych Ostoja Chrostowski, a pseudonim tego oddziału do walki z komunizmem to pseudonim Korweta. Na te dwa oddziały Komendy Głównej Armii Krajowej no, proponowałbym, żebyście Państwo zwrócili uwagę przy omawianiu tematu Stalinizacja Polski, bo kiedyś ta stalinizacja się zaczęła, a kiedy, to powiemy sobie w dniu dzisiejszym. Przystępujemy do naszego tematu, ale żeby przystąpić do naszego tematu, musimy wrócić do pewnych zagadnień z 1939 roku. Wiemy, że w tym roku będzie uroczyście obchodzony sierpień i szturm Tuchaczewskiego na Warszawę. Wiemy również, że są pewnego rodzaju zamierzenia budowy budowli pamiątkowych. Ale ja bym chciał Państwu przybliżyć pakt Ribbentrop-Mołotow. Dlaczego? Po prostu dlatego, że kiedy Państwo oglądają audycje, a jest ich sporo na ten temat w telewizji polskiej, czy słuchacie Państwo radia, to można wyciągnąć wnioski, że pakt Ribbentrop-Mołotow dotyczył wyłącznie Polski. Nie, proszę Państwa. Pakt Ribbentrop-Mołotow dotyczył Europy Środkowo-Wschodniej, do której należy Polska. Pakt Ribbentrop-Mołotow został zawarty w dniu 23 sierpnia 1939 roku.
Jeżeli byśmy sięgnęli do tyłu, to kraj nasz znajdował się między dwoma mocarstwami. Ja użyję argumentów, które bardzo często w rozmowie z ojcem moim używał ojciec. Po jednej stronie granicy w tamtym okresie był bandyta, a po drugiej stronie granicy był morderca. A oni bardzo, jedni i drudzy, nienawidzili Polskę, ponieważ chcieli wymazać Polskę z karty Europy, bo w tej małpiej przyjaźni, ale już za czasów Hitlera, a zaczęła się znacznie wcześniej ta małpia przyjaźń, Polska im bardzo przeszkadzała. To pakt Ribbentrop-Mołotow o nieagresji. To pakt zawarty między dwoma państwami. Między Trzecią Rzeszą, kanclerzem już jest Adolf Hitler, obywatel Austrii, wybrany w demokratycznych wyborach. Natomiast szefem Związku Radzieckiego jest sekretarz generalny towarzysz Stalin. Pakt zawarty był w Moskwie. Czego ten pakt dotyczył? Pakt dotyczył następujących państw: Litwy, Łotwy, Estonii, Finlandii i Rumunii. Jak Państwo widzą, ten pakt dotyczył państw Europy Środkowo-Wschodniej. Co ten pakt, jakie miał znaczenie dla wymienionych państw? Rozporządzał ich przede wszystkim wolnością i pakt ten mówił o tym, że one będą rozebrane. A co oznaczał ten pakt dla Polski? Czwarty rozbiór Polski. Gdzie był ten pakt podpisany? Pakt podpisany został w Moskwie. Jeżeli ten pakt został podpisany w Moskwie, to Przebiegała linia wpływów pomiędzy interesami III Rzeszy i pomiędzy interesami Związku Radzieckiego. Zaraz Państwu pokażemy, jak wyglądał rozbiór naszego kraju pomiędzy dwóch okupantów w sierpniu 1939 roku. Kto podpisał ten pakt? Podpisał pakt Joachim von Ribbentrop, minister spraw zagranicznych Rzeszy, III Rzeszy, a z ramienia Związku Radzieckiego podpisał ten pakt Wiaczesław Mołotow. Proszę Państwa, jakie są konsekwencje tego paktu? A mianowicie już wspomniany czwarty rozbiór Polski i była linia demarkacyjna, która rozgraniczała terytorium II Rzeczypospolitej na teren włączony do III Rzeszy i na tereny włączone do Związku Radzieckiego. Przypomnę Państwu, że Druga Rzeczypospolita liczyła 380 tysięcy kilometrów kwadratowych powierzchni. I jak ten pakt został podpisany o przyjaźni i nieagresji, to 51% terytorium wymienione, podałem Państwu liczbę, przedwojennej II Rzeczypospolitej weszło w skład Związku Radzieckiego, a 49% weszło w skład czy w terytorium okupowane III Rzeszy. Jak ta linia przebiegała, to za chwilę bardziej szczegółowo Państwu powiem. Powiem tylko tyle, że linia była bardzo wyraźna, ale nie wiedziano, podpisując ten pakt o przyjaźni i nieagresji w Moskwie, co zrobić z Warszawą. Za chwilę przejdziemy do konturu II Rzeczypospolitej, wykonamy zdjęcie, a ja Państwu pokażę przebieg granicy. To jest kontur, który Państwu pokazuje terytorium II Rzeczypospolitej.
Terytoria, które są zamalowane na kolor czerwony, zagarnął Związek Radziecki. I to jest 51% z 380, <clears throat> przepraszam, tysięcy kilometrów kwadratowych. A terytorium oznaczone kolorem brunatnym 49%, przepraszam, to terytoria zagarnięte przez III Rzeszę. Proszę Państwa, tu był problem miasta Warszawy przy przeprowadzeniu tejże granicy. O co konkretnie chodziło? Bo nie wiedziano, czy przeprowadzić granicę na zachód od Warszawy i wtedy miasto weszłoby w skład okupacji radzieckiej, czy na wschód od Warszawy i wtedy Warszawa weszłaby w terytorium III Rzeszy okupowane. Ale postanowiono w pierwszym rzędzie przeprowadzić granicę nurtem Wisły. Takie były pierwsze założenia. To znaczy część brzegu zachodniego i zachodnia część weszłaby w skład III Rzeszy. Natomiast wschodni brzeg i Praga weszłyby w okupację radziecką. I z tego również pomysłu zrezygnowano. Ja dzisiaj używałem Państwem sformułowania małpia miłość. A kiedy to się zaczęło? Proszę Państwa, ta małpia miłość zaczęła się bardzo dawno, ale do tego jeszcze wrócimy. A teraz, ponieważ jesteśmy przy zdjęciu, chciałbym Państwu pokazać Korka. August Korek. To jest to zdjęcie, które tutaj zakreślam sobie kursorkiem na czerwono. On najpierw był oficerem armii Imperium Rosyjskiego, a potem był dowódcą 15. Armii, która w sierpniu wspomnianym już dzisiaj roku 20 szturmowała Warszawę. Jeszcze jedno zdjęcie Państwu chciałbym pokazać. Ta małpia miłość zaczęła się, proszę Państwa, bardzo dawno. To jest szef niemieckiego sztabu generalnego. Zdjęcie jest mało czytelne.
Ten sztab generalny w tym czasie, kiedy była tajność tego układu, miał nazwę Truppenamt. Proszę Państwa, ten pan, który pokazuję, Joachim Friedrich Leopold von Seeckt, to od tego zaczęła się przyjaźń, wielka przyjaźń radziecko-niemiecka. Tylko, proszę Państwa, proszę nie mylić, że on był autorem jakichś planów w 1939 roku, bo narazicie się Państwo na śmieszność. On zmarł w 1936 roku. On działał w latach 20. A to jest znana Państwu postać z tamtego okresu również, Michaił Tuchaczewski. Zamordował go Stalin w 1937 roku, jego żonę również. Dziecko poleciało do domów dziecka. On został zamordowany przez Stalina w 1937 roku, ale on był autorem koncepcji planu ataku na Warszawę w sierpniu 1920 roku. Do tego tematu jeszcze wrócimy, ale w tym czasie został opracowany Ju-87. Jak Państwo widzicie, popularny sztuka, który był produkowany do końca II wojny światowej. To bardzo ciekawa maszyna. Ja kiedyś szeroko o tym mówiłem, nie będę się powtarzał. A to jest grupa naukowców niemieckich, których zadaniem było w tym okresie przyjaźni wymyślenie takich gazów bojowych lepszych od iperytu. Jakie to miało być gazy bojowe do zabijania przeciwnika, trudno jest mi powiedzieć. Te ośrodki były tajne, a czym Niemcy płacili? O tym za chwilę. Przy dzisiejszym temacie będzie nam już kiedyś wspominany Pocztowy Atlas Polski. Ja otworzyłem na tej stronie, która nas będzie interesować, mianowicie dział 8 Baranowicze. Proszę Państwa, to jest miasto Baranowicze. To jest dosyć ważny węzeł kolejowy z tamtego okresu.
Baranowice. Tutaj mamy, proszę Państwa, miasto, o którym szerzej będziemy mówić, Stołpce. To są Stołpce. I tutaj, proszę Państwa, wioska, o której też będziemy mówić, Naliboki. Tu był dokonany pierwszy mord, może nie pierwszy, ale potężny mord na ludności polskiej w Nalibokach. A Stołpce i Naliboki to daleko wysunięte nasze miasta na wschód i tu było zgrupowanie stołpecko-nalibockie, najdalej wysunięte na wschód, i tu były pierwsze boje z Armią Czerwoną w 1944 roku.